Europa w okowach mrozu? Nie cała, ale widzimy w wyliczeniach po 15 lutego nadal mocne spadki temperatur w Polsce, również poniżej zera nie tylko w nocy, ale też w dzień. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka, w którym analizujemy sobie wyliczenia modeli numerycznych. Jeżeli chcesz wesprzeć nasze działania, zostaw subskrypcję bądź możesz zostać naszym patronem. Wszystkie linki są w opisie, a my lecimy. A zacznijmy nietypowo, bo od najnowszej aktualizacji, w sumie z 1 lutego modelu ECMWF EPS i tu na kolejne tygodnie mamy anomalię dodatnią, ale luty zaczyna coraz bardziej przypominać jednak anomalię ujemną i to jest normalne, że w nowych aktualizacjach te predykcje się zmieniają, ale to daje nam pogląd tego, co może być. Od 3 do 9 lutego nie widzimy jeszcze mocnych spadków temperatur z racji tego, że te temperatury w dzień będą wzrastały powyżej zera, ale od 10 do 16 już anomalia ujemna praktycznie w całym kraju jest widoczna w najnowszych wyliczeniach. Od 17 do 23 raczej w normie, bądź delikatnie z anomalią dodatnią. Te 3 tygodnie nas najbardziej interesują. Przejdźmy zatem do modelu GFS. A model GFS wygląda bardzo interesująco, chociażby dla Warszawy. Zobaczcie, my jesteśmy już w obszarze ochłodzenia. Tak jak wspominałem, temperatury nam spadły. Jeszcze tutaj widzimy na samym końcu 31.01, gdzie te temperatury w Warszawie mogły wynosić 4 do 5 stopni Celsjusza, ale już widzimy, że z dnia na dzień, no niekoniecznie w dzień od 1 do 2, w nocy spadki do minus 2, ale po 12, 13, 14 widzimy mocniejsze spadki temperatur w nocy do minus 6, minus 8 stopni Celsjusza i w dzień również te temperatury poniżej zera. Ale jeszcze ciekawiej wyglądają Suwałki i model ECMWF. Zobaczcie, po 10, 11 te temperatury jeszcze, tak jak mówiłem, w dzień powyżej zera delikatnie, w nocy spadające poniżej zera, ale z tendencją cały czas spadkową. Natomiast 14, 15, 16, niektóre wyliczenia mówią nawet minus 7, minus 8 stopni Celsjusza, więc już te temperatury mielibyśmy. Sprawdźmy jeszcze temperatury w Nowym Targu. W Nowym Targu, zobaczcie, o ile owszem tamte temperatury mogłyby spadać poniżej zera i spadają 5, minus 5, minus 6, minus 7 stopni Celsjusza, o tyle te spadki nie są aż tak bardzo ważne, tak silne do 8, 9 lutego, kiedy to już właśnie po 10 lutego te spadki będą już zdecydowanie bardziej znaczące. Według modelu ECMWF temperatury mogą spaść poniżej minus 10 stopni Celsjusza i takie spadki mogą utrzymywać się do 15 bądź 16. Sprawdźmy, co może być tego przyczyną. A więc przechodzimy do ciśnienia, przechodzimy do modelu ECMWF, ale Tym razem mapa anomalii ciśnienia, geopotencjału na wysokości 5,5 km, dlatego, bo jest bardziej czytelna do tego, do czego chcę tutaj ją Wam pokazać. Wspominałem w ostatnich odcinkach, że będziemy mieli nad Polską i Europą Środkową niże górne, które przyniosą nam opady śniegu niezbyt silne, ale jednak występujące. O te niże górne będą się przemieszczać na południe, załamując pogodę tam, natomiast na północy będzie budował się wyż z bardzo wysokim ciśnieniem, który do którego dobuduje się wyż z nad Oceanu Atlantyckiego. I ten drugi wyż będzie miał bardzo istotną i walny wpływ na pogodę w Polsce. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ten wyż zacznie również dominować nad Polską. Po 10, 11, 12, 13 według tych wyliczeń modelu ECMWF i to jest bardzo dla nas istotne. Spłynie do nas chłodniejsze powietrze, ale bardziej suche. Więc dużo będzie wskazywało na to, że po tych opadach śniegu nie będziemy mieli typowego zgniłego wyżu, ale będziemy mieli raczej wyż ze słońcem, z bardzo niskimi temperaturami, bo to oczywiście zawsze jest ze sobą powiązane. A więc przechodzimy do wyliczeń w modelu GFS temperatury na wysokości 850 hektopaskali i to, na co tutaj warto bardzo mocno zwrócić uwagę, no to spadek tych temperatur generalnie można podzielić na dwa okresy, przynajmniej teraz. Pierwszy, który będzie bardziej prawdopodobny już po 6 i 7 lutym, ach, te daty mi się mylą, po 6 i 7 lutym, kiedy to nastąpi oczywiście zaciągnięcie chłodnej masy powietrza na początku na wysokości 850 hektopaskali, ale też tutaj bardziej na północ i na północny zachód, między innymi nad Polską. Oczywiście przy gruncie te temperatury będą wyższe, my aż tak bardzo tego nie odczujemy, ale zobaczcie, 8 i 9, tu sytuacja zaczyna się zmieniać. Zobaczmy, co się będzie działo nad Europą. Przede wszystkim będziemy mieli bardzo silny wyż. Bardzo silny wyż z ciśnieniem 1045 do 1050 hektopaskali, który będzie rozciągał się nie tylko nad Rosją, Finlandią, ale też nad Europą Wschodnią, po części również nad Polską. My również dostaniemy się pod jego wpływ. Niże będą daleko na południu, z drugiej strony będziemy mieli wyż znajdujący się nad Azorami, który spowoduje napływ cieplejszej masy powietrza, ale ta cieplejsza masa powietrza będzie się tylko wcinała nad Ocean Atlantycki i ona nas zupełnie nie interesuje. My skupiamy się na tym obszarze, a tu jest zdecydowanie bardziej dynamicznie przede wszystkim pod kątem temperatur, ale też pogody, bo od pogody zacznijmy. Tak jak wspominałem, 7, 8, 9 będziemy mieli nad Europą Środkową niże górne z opadami śniegu i te niże nie pozwolą za bardzo pojawić się słońcu, ale już później, po tym jak one zostaną zepchnięte na południe i na zachód, nad Polską pojawi się zdecydowanie więcej przejaśnień, a to spowoduje oczywiście spadki temperatur, które oczywiście z dnia na dzień również będą niższe. Najniższe temperatury oczywiście Rosja, Finlandia, Szwecja, Norwegia, ale te chłodne masy powietrza coraz bardziej będą również zbliżały się do terytorium Polski. Przypominam, tu u góry macie daty każdego z tych wyliczeń, więc to, że ja nie mówię daty, to nie znaczy, że wy nie możecie podejrzeć, bo wszystko jest nade mną. No i zacznijmy tutaj od kolejnych dni. Jeśli chodzi o kolejne dni, od poniedziałku do 8 bądź 9 będzie bez większych zmian. W nocy temperatury będą spadały poniżej 0 stopni Celsjusza. Najchłodniej będzie na południu, szczególnie w terenach wyżynnych i górskich, tam poniżej minus 6, minus 8, nawet minus 10 stopni Celsjusza, podczas gdy w Polsce centralnej i północnej no minus 1 do minus 3, nad morzem raczej 0 bądź delikatnie powyżej zera. W dzień temperatury będą na krótko wzrastały powyżej zera, do 1 do 2 stopni Celsjusza, a później wieczorem i w nocy znów będą spadały poniżej zera. I ta sytuacja będzie utrzymywać się do 9, do 10 bez większych zmian. Sytuacja zacznie się zmieniać właśnie w nocy z 10 na 11, bo tu już w wyliczeniach widzimy, że te spadki temperatur będą większe. W Polsce centralnej i północnej minus 4 do minus 5 stopni Celsjusza, w Polsce południowej minus 6 do minus 8. W dzień oczywiście jeszcze temperatury będą wzrastały, ale już koło godziny 16, 18 szybko zaczną spadać poniżej zera. Mogą być oczywiście epizody z wyższymi temperaturami, ale zauważymy, że od zachodu zacznie zbliżać się zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Tu chociażby mamy 14 lutego w modelu EC, w modelu GFS, który pokazuje w Polsce północno-wschodniej minus 8 do minus 9 stopni Celsjusza o godzinie 6 rano. W Polsce centralnej minus 2 do minus 4 stopni Celsjusza. W dzień temperatury znów delikatnie powyżej zera, w nocy znów mocny spadek, szczególnie w nocy z 14 na 15. Tutaj byśmy mieli około godziny 6 rano w Polsce wschodniej minus 6 do minus 8, w Polsce południowej minus 10 do minus 12 stopni Celsjusza. W dzień znów chwilowy wzrost temperatury i już wieczorem spadek. W nocy z 15 na 16 Te temperatury mogłyby spaść do minus 8, minus 10 stopni Celsjusza, szczególnie w Polsce południowej i w Polsce wschodniej. Sprawdźmy, jak te wyliczenia tutaj by wyglądały dla modelu, już Wam mówię, ECMWF dla tej samej pory. Zobaczymy, czy złapie model ECMWF. Też złapał. I widzimy tutaj również te spadki dosyć mocne w nocy, minus 6, minus 8 stopni Celsjusza na wschodzie, minus 8 do minus 12 stopni Celsjusza na południu. Ale tak jak wspominałem, przy tym ochłodzeniu powinna być przynajmniej zdecydowanie ładniejsza pogoda, bezchmurne niebo, które już według tych wyliczeń modelu ECMWF powinno pojawić się od 12, czyli właśnie od dnia, kiedy te temperatury zaczną coraz bardziej nam spadać, zaczną być coraz niższe. No i tutaj musimy już brać pod uwagę, że to będzie powodowało właśnie, że będzie coraz chłodniej. W dzień amplitudy dodatnie z racji tego, że bezchmurne niebo będzie powodowało, że słońce będzie nagrzewało nam teren, ale w nocy te temperatury szybko będą nam spadać. Dziękuję Wam, moi drodzy, za to, że byliście na tym materiale. Zapraszam do subskrypcji kanału, a my widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie, cześć. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.